Lucky Luke. Z Ohio kurz pokrywa twarz. Kapelusz jego dobrze znasz, to słynny caballero. Ze strachu Dziki Zachód drży. On rewolweru mistrzem i powala muchę jednym strzałem. Pustynię on przemierza znów. Telefon niepotrzebny mu. To kowboj dzielny, lecz samotny. Lucky Luke nie boi się nikogo. Lucky Luke Daltonów karci srogo. Lucky Luke nie boi się nikogo. Gwiazdka Daltonów. Moc kaktusa.
Zachęcam was do gorliwej pracy, byście dzielnie wlewali życiodajny eliksir postępu do nienasyconych gardeł świetlanej przyszłości. A teraz oddam głos wicedyrektorowi, by mógł przekazać wam kilka wskazówek. Obawiam się, że to nasza ostatnia szansa. Jeśli się nie uda, trzeba będzie zamknąć fabrykę.
Nie obawiaj się, zostaw to mnie. Powtórzmy zadanie po raz ostatni. Jedziecie do miasteczka, rozdajecie przechodniom próbki, po jednej na osobę, napoju moc kaktusa w świątecznych opakowaniach i mówicie:
Mikołaje przed świętami obsypują prezentami. Z tej okazji wypij z nami moc kaktusa z bąbelkami.
Panowie, wypijmy za operację Święty Mikołaj i za sprzedaż mocy kaktusa od Santa Fe po El Paso.
Może trzeba ulepszyć recepturę, żeby bąbelki uchodziły mniej gwałtownie.
Avril, nie ruszaj się!
Ale mnie zbiera się na kichanie, Joe!
Powstrzymaj się!
Avril, nie! Sami sprzątajcie, bo tym razem to nie ja narobiłem bałaganu.
Zaraz zrobię z ciebie wigilijne pierogi z kapustą!
Nie możemy użyć drabiny?
Będziecie próbowali uciec, nie ma mowy.
Ej, Bob, chcesz spróbować jedną z tych czekoladek z nadzieniem?
Hmm? Rumowe.
Tak, chcesz jeszcze?
A masz więcej? Bierzcie się do pracy.
Co ty robisz, Joe?
No co tak stoicie, gamonie?
Całkiem mocne te czekoladki, Bob.
Faktycznie mocne.
Proszę bardzo, skoro Daltonowie nie mogli dosięgnąć drzewa, to drzewo dosięgnie Daltonów.
O! Joe, jesteś geniuszem.
Avrilu, podaj łańcuch. Avrilu, nie rób tego! Nie!
To nasza najsprytniejsza ucieczka i to dzięki mnie powinniście być mi wdzięczni. Czy ktoś chce mi podziękować? A? A?
Zamknij się, Avrilu!
O, czas wracać do obowiązków, stary. O, a cóż to? Czyżby Daltonowie znów uciekli?
Uciekli i jeszcze zabrali ozdoby choinkowe.
Musimy wezwać Lucky Luke'a jak zwykle.
Teraz już za późno. Nie można psuć samotnemu kowbojowi świąt.
Nie zapomniałaś o kimś, kochanie?
Dziś wieczorem, Jolly Jumperze, urządzimy sobie męską wigilię.
Już czuję smak spalonej kawy i fasoli.
A, mój drogi Luku, szukałem cię. Nie wpadłbyś do nas na Wigilię?
Panie burmistrzu, ja...
Będziemy zaszczyceni, jeżeli w tym roku dla odmiany przyjmiesz nasze zaproszenie.
Chodzi o to, że myśmy już zaplanowali...
Nie odmawiaj. W zeszłym roku tropiłeś Billy Kida. Dwa lata temu szukałeś Jesse Jamesa. A w tym roku nie masz żadnej wymówki. Margaret upiekła przepyszne ciasto na twoją cześć. Ma wszystkie zalety swojej matki, rozumiesz? A więc wszystko ustalone. Wieczorem o dziewiątej.
Do wieczora, panie Luku.
I tak oto samotny kowboj dał się złapać w pułapkę.
Od zachodu po wschód nikt nie rzuca śnieżkami szybciej ode mnie. Jesteś już stary i powolny, Lucky Luku.
Chyba zgłoszę się na ochotnika do podwiezienia świętego Mikołaja.
Steve!
Chciałbym, żeby Daltonowie uciekli z więzienia.
Po wypiciu kilku łyków napoju z kaktusa, mieszkańcy podstępnego jaru zanurzyli w smole i wytarzali w pierzu biednego Francisa.
A Wesley mi powiedział, że Gomino, wódz Apaczów, po pierwszym łyku pobiegł odkopać topór wojenny.
Co to za dziwny hałas?
No cóż, powiem wam, chłopcy, iż mieliście piekielne szczęście, że trafiliście na nas.
Wy niestety przeciwnie.
Daltonowie!
Avrilu, chcesz zatrzymać te prezenty dla siebie?
Święty Mikołaj bez prezentów nie jest prawdziwym świętym Mikołajem.
Jaki mamy plan, Joe?
Hmm, podejdziemy dyskretnie do banku i podejmiemy pieniążki.
Jak mamy być dyskretni, gdy wszyscy na nas patrzą?
Myślą, że jesteśmy świętymi Mikołajami. Uśmiechajmy się i machajmy, przyjacielsko, uprzejmie.
O, popatrz, Steve, parada Mikołajów! Witam!
Siemasz, mały, co powiesz świętemu Mikołajowi?
Że jest głupi.
Zaraz się przekonasz, smarkaczu!
Spokój się, Joe.
Bądź bardziej uprzejmy.
I przyjacielski.
Wstyd! Co on sobie pomyśli o świętym Mikołaju? Że jest głupi i ma cuchnący oddech.
To prawda, Joe. Swoim oddechem mógłbyś zatrzymać pociąg.
Przestań, Steve, bo poskarżę mamie!
Zaraz cię spiorę na kwaśne jabłko!
Joe, przestań!
Pomyśl o banku, Joe. U?
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Przysięgam, że od dziś nie wypiję już ani kropli lemoniady, bo wszystko widzę poczwórnie.
Wesołych świąt!
Jeśli to zbiórka dla biednych, to dałem w zeszłym roku!
Są święta! Bądź hojny dla świętych Mikołajów. Avrilu, schowaj to w koszu. Co ten gamoń Avril tam robi?
Już idę, Joe, już idę, już idę, idę!
Joe, Lucky Luke!
Lucky Luke! Kryć się!
Joe zobaczył mnie. Co mam robić?
Udawaj świętego Mikołaja.
Wesołych świąt, drogie dzieci, wesołych!
Rozdawaj prezenty!
Wesołych świąt! Wesołych świąt!
O, dziękuję bardzo!
Wesołych świąt!
Jak miło! W zamian masz u mnie, Mikołaju, trzydziestoprocentowy rabat na trumnę.
Widzimy się o dziewiątej. Margaret będzie zachwycona.
Nie mam wyjścia, panie burmistrzu.
Joe, jeszcze nie skończyłem rozdawać prezentów.
Avrilu, nie jesteśmy tu po to, żeby cokolwiek rozdawać!
Pusty jar. Przekonajmy się, czy rozdawanie próbek przebiegło zgodnie z planem, czy wrzucili paczuszki do kanionu, jak w sąsiedniej wiosce.
Oni są zdolni do wszystkiego, Edgarze, do wszystkiego.
Ratunku! Czterech Mikołajów napadło na bank!
O, a nie mówiłem.
To oni! Tam! Aresztować ich!
Fałszywi Mikołajowie!
To jest
To jakieś straszne nieporozumienie.
Jesteśmy szanowanymi przedsiębiorcami.
Niech wiszą! Niech wiszą! Niech wiszą! Mam duży wybór trumien, dębowe albo z cedru libańskiego.
Zawisnął na choince!
Niech wiszą! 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 Niech wiszą!
Choinka ma już dość ozdób.
Wybór to kwestia gustu. Można negocjować.
A co to wszystko ma znaczyć?
Obrabowali bank! Ich dwóch wspólników uciekło!
Zaraz ich złapiemy.
Było ich czterech?
Ktoś ukradł mi cztery konie!
Hmm, to świetnie.
Da, da, Daltonowie ukradli nam stroje świętych Mikołajów.
Nie śpiesz się, drogi Luku. Nadciąga zawieja. Nie czas na ganianie za Daltonami. Zaczekaj do końca Wigilii.
Przykro mi, panie burmistrzu, muszę iść. Huh?
A! Steve, niech ja cię dorwę!
Chodź, Jolly Jumperze, nie rób mi tego!
Nigdzie nie idę. On ma ciepłą kurtkę, ja tylko sierść.
W nagrodę kupię ci nowe, piękne siodło.
Jeszcze próbuję przekupić własnego konia. A co do siodła, to i tak już je kupił.
Nie możemy pozwolić, by Daltonowie grasowali na wolności.
Myśli, że jestem głupi? Nie, Daltonów się nie boi, tylko Margaret.
Nie mogę uwierzyć! To niemożliwe!
Jeszcze jedna!
Kazałeś mi schować pieniądze, więc schowałem.
Ale nie mówiłem, że masz je schować do pudełka z prezentem!
Kiedy coś chowam, to chowam. E?
Ty głupcze!
Jakiś szczęściarz otrzymał prezent z kasą.
Na pewno teraz ma wesołe święta.
Ta forsa to był prezent dla mnie! Nie pozwolę, żeby ktoś popsuł mi święta! Wróćmy do pustego jaru.
Dzielny jak kruk, przystojny jak ze snuk, jedyny spośród stuk, mój Lucky Luke! O, o.
Margaret skomponowała ją dla ciebie całkiem sama.
Najtrudniej było znaleźć rym do słowa luk. Może na przykład tłuk albo zwuk. Ja tylko chciałem pomóc!
Już czas zasiąść do stołu.
Widzisz? E, przyjemniej jest posiedzieć z nami niż tropić Daltonów, co?
Mój koń by się z panem zgodził.
Zwłaszcza, że te dranie są już pewnie bardzo daleko.
To oni, Joe! To oni!
Spróbujmy tego nowego napoju.
To nie jest ten prezent, Avrilu.
Zakład pogrzebowy.
Hej, Joe! Grabarz go dostał!
Wejdźcie, przyjaciele.
To nie była ta paczka!
Ten zielony napój jest trochę ciężkostrawny.
Dlaczego już musicie uciekać, chłopaki? O, no cóż, Oskarze, zjemy kolację wigilijną we dwóch. Jak co roku.
Kapusta ze słoniną! Specjalność mojej żony Rebeki.
Wyborna. Wszystko było pyszne.
To proszę zjeść jeszcze dokładkę.
Nie, dziękuję, nie chciałbym nadużyć gościnności. Wręcz przeciwnie, jeśli państwo pozwolą, wezmę dużą porcję dla Jolly Jumpera. Niech on też coś na tym skorzysta.
To oni! To oni!
Eee, znowu się spotykamy. Jack, ulep mi pigułę. Wesołych świąt!
To ten mały Mikołaj z brzydkim oddechem.
Zrobię z ciebie marmoladę!
Spokojnie, Joe!
Bierzmy kasę i spływajmy stąd, Joe.
Sprawdźmy, co jest w środku.
To prezent ode mnie, kochanie.
O, dziękuję, Rebeko. A to dla ciebie, skarbie, wesołych świąt.
O, o takim marzyłam! <laughs> O, przynajmniej raz nie dostałem majtek.
Życzymy wam wesołych świąt!
Gdzie kasa? No gdzie?
Ale czego pan szuka?
Naszych prezentów! Powiedz mu, Joe, ja zamówiłem turbopistolet na wodę i materac do pływania w kształcie krokodyla.
Zamknij się, Avrilu! Gdzie jest prezent, który pan dziś dostał na mieście?
A, tak, już go nie mam. Oddałem go sąsiadowi, który dziś pracuje jako strażnik w więzieniu.
Strażnik w więzieniu?
Jeśli się pośpieszymy, może jeszcze zdążymy na kolację.
Dobrze, dobrze, dobrze. Przyniosę ci trochę ciasta. Co się dzieje?
Daltonowie!
Gdzie oni są?
Wyszli pięć minut temu.
To czemu stoicie z rękami w górze?
Kiedy wychodzili, kazali nam się nie ruszać.
A dokąd mogli pójść?
Do więzienia!
Szukają prezentu, który dałem sąsiadowi Smithowi, strażnikowi więziennemu.
<laughs> No cóż, niech państwo opuszczą ręce, to spróbujemy słynnego ciasta Margaret.
<laughs> Oni je zjedli!
Kto to jedzie?
To, to my, Daltonowie!
Przyjechaliście w samą porę na kolację.
Eee, nie chcę kolacji! Chcę się widzieć ze Smithem!
Wiele razy Daltonowie próbowali uciekać, ale nigdy nie chcieli wedrzeć się do środka.
Prezent od burmistrza!
Już go nie mam. Oddałem go Lucky Luke'owi. Hmm? Z wdzięczności za to, że tyle razy przyprowadzał was z powrotem.
Joe? Nic ci nie jest?
Odezwij się, Joe.
Wracamy do pustego jaru.
Joe, słyszysz?
Jakby dzwonki u sań.
Święty Mikołaj ma takie dzwonki! To na pewno sanie świętego Mikołaja!
<laughs> Czy to możliwe?
Możliwe! Zawsze poznam dzwonki świętego Mikołaja.
Wyluzuj, Avril.
<laughs> Tak, i ciągną go latające renifery. <laughs>
Aaaa! Tylko nie zapomnij o moim pistolecie na wodę i materacu!
Jedź szybciej, Edgarze. Chciałbym już znaleźć się w domu.
Lucky Luke!
Hej, Joe! Pomyliłeś gwiazdkę z karnawałem?
Oddaj prezent, Luke. Oddaj mi ten prezent.
Nie mam go. Oddałem ślepemu żebrakowi.
O, święty Mikołaj naprawdę istnieje!
Joe, rewolwer przymarzł do kabury.
Mój tak samo, Joe.
Palce mi zesztywniały, a palec od naciskania spustu się nie zgina.
<laughs> Faktycznie jesteś najszybszym miotaczem kul śniegowych od Oklahomy po Rio Grande.
Mam nadzieję, że zostało jeszcze coś na kolację.
Moc kaktusa.
Obawiam się, że nasza operacja Święty Mikołaj zakończyła się bolesną klapą, Edgarze.
A potem już nikt nigdy nie słyszał o eliksirze z kaktusa, chociaż stał się prekursorem. Wiele lat później znany gazowany napój z nasion drzewa cola został wypromowany z wykorzystaniem wizerunku świętego Mikołaja. Odtąd świat już nigdy nie był taki sam.
Dzielny, samotny kowboj. Wersja polska na zlecenie Teleton Plus Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska, reżyseria Dorota Kawęcka, dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. W wersji polskiej udział wzięli Grzegorz Kwiecień, Tomasz Błasiak, Wojciech Socha, Grzegorz Falkowski, Modest Ruciński, Robert Tondera, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Dariusz Błażejewski, Monika Wierzbicka, Hanna Kinder-Kiss i inni.